Cześć, witam ponownie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na pojedynek wkrętarek spółki dla majsterkowiczów o bardzo zbliżonych parametrach. Zapraszam. Dobra, słuchajcie, lecimy jakimś wstępem. Generalnie tak, wkrętarki spółki dla majsterkowiczów w podobnych w miarę cenach i przede wszystkim zależało mi, żeby były podobne parametry. Ja wiem, że jest dużo więcej podobnych wkrętarek i mogłyby wypaść na teście. Słuchajcie, tu są po prostu wkrętarki, które są moje, które mogłem pożyczyć, które po prostu mogłem zdobyć do testów. Dlatego tak to wygląda. Ważnym kryterium był tutaj moment obrotowy i słuchajcie, jak widzicie, one są wpięte na mocnych akumulatorach, ponieważ chodzi tutaj też o to, że często jak ktoś wybiera nowy system, to najpierw kupuje wkrętarkę i tu chciałem pokazać systemy, które mają baterię 8 Ah już w swoim systemie i większą. I tutaj mamy już ósemki w Kaltmanie, w Parkside i w Dedrze, natomiast Ryobi ma od jakiegoś czasu dziewiątkę, nie ma ósemki, no ale jest dziewiątka, jest jeszcze większa, więc też jest fajny akumulator. No i co bardzo ważne, to słuchajcie, chodziło o moment obrotowy. Zamysł był taki, żeby wszystkie wkrętarki miały 60 Nm i udar. Niestety nie udało mi się tego zorganizować, że tak powiem, ponieważ tak, Ryobi mam 60 Nm i udar, w Kaltmanie mam 60 Nm i udar. Niestety Dedra nie ma wkrętarki 60 Nm, więc tu jest 50 Nm i udar. Natomiast Parkside ma 60 Nm, ale nie ma udaru. Oczywiście wiem, że Parkside ma wersję z udarem, ale ona wtedy ma 80 Nm i to jest bez sensu, żeby brać ją tutaj do testu. Więc tutaj są wkrętarki o identycznych parametrach, a tutaj jest jedna 60 bez udaru, a druga 50, ale z udarem trudno, tak wyszło. Wam się teraz na dole już pokazują modele poszczególnych wkrętarek, żeby po prostu tego nie przedłużać. Słuchajcie, będzie tutaj tabelka, będziemy sobie dawać jakieś punkty poszczególne i zobaczymy sobie tak dla zabawy, jak to wyjdzie. Pamiętajcie, że film, no staram się na wszystkich moich filmach być jak najbardziej obiektywnym, dlatego może nie będę tutaj oceniać takich rzeczy jak, wiecie, jakieś moje osobiste odczucia z wkrętarkami, komfort z pracy, jak to się trzyma i tak dalej. Będziemy oceniać tutaj takie suche fakty, jakie po prostu tutaj wyjdą. Zaczynamy. Zaczniemy sobie standardowo od ceny. To chyba jeden z ważniejszych kryteriów tak naprawdę i będziemy, słuchajcie, sobie przyznawać punkty. Jeżeli mamy 4 wkrętarki, no to pierwsze miejsce to 4 punkty, drugie 3, trzecie 2 i ostatnie miejsce czwarte dostanie 1 punkt. Więc tak to będzie wyglądało. I tutaj zaczynamy. Najtańszy Parkside. Jest tylko dostępny oficjalnie w Lidlu ten model, więc generalnie cenę bierzemy tylko z Lidla. Jest to 249 zł. Następnie Kaltmann, który oficjalnie jest w Bricomarché, 369 zł. Z Dedra i z Ryobi ciekawa sprawa. Dedra, słuchajcie, najtaniej na Ceneo to jest 400-402 zł. Natomiast Ryobi od oficjalnego sklepu, który, znaczy nie oficjalny sklep Ryobi, tylko ze sklepu, który znalazłem na Allegro, ale oni oficjalnym chyba są dystrybutorem Ryobi, jest za 398, więc jakby nie było, o 2 zł <laughs> w tym wypadku wygrało z Dedrą, więc Dedra 2 punkty i Dedra 1 punkt i Ryobi 2 punkty. Kolejną funkcją, za jaką przyznamy sobie punkty, no to wspomniany wcześniej udar. Tak jak mówiłem, Parkside nie ma udaru, więc Dedra, Kaltmann i Ryobi dostają po jednym punkcie, bo mają po prostu ten udar. Parkside go nie ma, dostaje 0.
Teraz przechodzimy sobie do wymiarów, a tak w zasadzie to będę mierzyć tylko długość korpusu, bo według mnie to jest najważniejsze, jednak nie będziemy się tu bawić już w jakieś tam grubości i tak dalej, tak samo wysokości, bo te jednak baterie każde są inne. Słuchajcie, nie bez powodu już są tak ułożone. Tak naprawdę to jest od pierwszego do ostatniego miejsca. Kaltmann jest najbardziej kompaktową wkrętarką, jest to około 17,2 cm. Następne drugie miejsce to Parkside i tutaj mamy tak niecałe 19, 18 z groszem. Trzecie miejsce to Ryobi i tutaj już mamy 19,6 w zaokrągleniu. I ostatnie miejsce Dedra. Przypominam, że Parkside zajął drugie, ale nie ma udaru. Udar zawsze powiększa tutaj jednak troszeczkę ten rozmiar. I Dedra to jest niecałe 21. I teraz na koniec po prostu postaram się postawić od najmniejszej do największej te wkrętarki, żebyście zobrazowali to sobie, żeby to wam zobrazować. O, jeszcze zapaliliśmy światełko w Ryobi niepotrzebnie. Ok, objedziemy aparatem niżej. I zobaczcie, tak to sobie wygląda. No, generalnie można powiedzieć, że skoki są takie dosyć małe, ale między najmniejszą a największą już naprawdę mamy sporą różnicę, nieprawdaż? Kolejnym aspektem oczywiście będzie waga po rozmiarach. I tutaj oczywiście wypiąłem sobie akumulatory, bo to, że ja zapiąłem takie, słuchajcie, kolosy, to nie znaczy, że wy będziecie się męczyć z wkrętarkami, z takimi akumulatorami. Więc tak, znowu są ustawione od najlżejszej. No i tutaj, słuchajcie, od razu, jak widać, zdradzę, Parkside jest najlżejszy. Chociaż tutaj akurat jest ciut nie fair, no bo on, kurczę, no nie ma tego <laughs> udaru, który jednak by te kilka gramów zwiększył tą wagę. No ale dobra. Tak testujemy, takie wybrałem, więc tak trzeba oceniać sprawiedliwie. 1135 i to jest najlepiej. Następnie mamy Kaltmanna 1256, to jest drugie miejsce. Następnie mamy Ryobi, jest to 1313, trzecie miejsce i Dedra 1354 miejsce. Lecimy dalej, tym razem obroty na biegu pierwszym i od razu Wam powiem, że nie obroty podane przez producenta na papierze, ponieważ no to jakby nie byłoby sensu za bardzo, bo nie wiemy, czy są realne, tylko po prostu zmierzymy to sobie. No i znowu już są ustawione od najlepszej do najsłabszej. Tutaj akurat od razu powiem, że i Dedra, i Parkside na papierze przez producenta mają podane 500, tamte mają 400 coś, więc jakieś to przełożenie ma, fajnie. O, zobaczę tylko, czy we wszystkich odpalony bieg pierwszy, tak, we wszystkich są wpięte ósemki w Ryobi dziewiątka, wszystkie są na maksa naładowane, wszystkie posprawdzam, żeby były na obrotach w tą samą stronę. No to co, słuchajcie, lecimy z obrotami. Dedra. Równe 500, fajnie. To, co podaje producent. Parkside. 483. Kaltmann.
455, też więcej niż podaje producent. I Ryobi. Sorry, w Ryobi mu trzeba wyłączyć sprzęgło. 435, 438, coś takiego. Lecimy z obrotami na biegu drugim. Zauważcie, że nastąpiło lekkie przetasowanie. Ryobi dalej jest na ostatnim, ale słuchajcie, Ryobi to jest stary model i on faktycznie ma podane przez producenta 1700 na biegu drugim, a 1000 chyba tam, a 420 chyba miał na biegu pierwszym, więc tu się wszystko zgadza. Tutaj nastąpiła ciekawa sytuacja. Kaltmann ma 1900 na biegu drugim, jak już widzicie, jest na pierwszym miejscu, natomiast Parkside, który w poprzednim teście był na pierwszym miejscu na pierwszym biegu, ma podane przez producenta 2000, a jak widać nie dał rady Kaltmannowi, który ma podane 1900, ale żeby nie gadać, po prostu pokażę Wam obroty na biegu drugim. Aha, no tak, trzeba bieg drugi powłączać najpierw. Mamy włączony i próbujemy. Kaltmann, bieg drugi. Widać? Widać. Około 1970 Parkside, 1880 Dedra, 1870. Widzicie, niewiele brakło, żeby przegonić Parkside'a, który na papierze miał 2000, a Dedra ma 1800 podane, i czyli przebiła to, co podaje producent. Bardzo fajnie. I Ryobi 1750. Producent podaje 1700, też jest przebite. Tutaj Parkside strasznie odstaje od tego, co podaje producent. Nie uwierzycie, znowu zostajemy przy obrotach na minutę i zobaczcie, jakie przetasowanie. Zgadnijcie czemu. No proste, teraz mierzymy najwolniejsze obroty. Słuchajcie, tak się składa, że nie zawsze największa moc, najszybsze obroty i tak dalej. Czasami są potrzebne też bardzo wolne, precyzyjne obroty, tak? I tutaj Ryobi, no ogólnie akurat pod tym względem zdeklasowało konkurencję. Niestety ten jego futerko jest takie, że przy tak wolnych obrotach nawet ciężko jest mi to złapać, ale pokażę Wam. Zresztą to od razu będziecie widzieli. Tylko powracam na bieg pierwszy wszędzie, bo ja to sobie oczywiście poza kamerą robiłem, żeby tutaj nie tracić czasu. To jest najsłabiej wciśnięty spust, jak się da. I nie zawsze właśnie uda mi się to załapać na mierniku. Ponieważ to futerko Ryobi, o, udało się, 27 obrotów. Ono za chwilę takie bzdury jakieś pokaże, nagle 400. O, widzicie, 129 nagle, co jest oczywiście nieprawdą, bo to futerko Ryobi odbija mi tutaj strasznie tą wiązkę lasera, ale jest to około 27 obrotów na minutę. 23 nawet. Zresztą sami widzieliście, jak to wolno chodzi. Idziemy teraz do Dedry.
I pewnie od razu widzicie, że no jest różnica. I mamy tutaj 53 obroty. 50, 48 nawet. 51, czyli w okolicach 50. Na tym futerku już jest łatwiej to szczytać. Mieliśmy 50, teraz zobaczmy sobie u Kaltmanna. Tutaj już jest ciężko na oko zobaczyć różnicę między Dedrą i zobaczcie, 156, 57, tam było około 50, 51, więc bardzo malutka różnica. Natomiast w Parkside, no słuchajcie, wcale jakoś dużo gorzej nie jest, ale jednak jest. Z tego co pamiętam, to było około 60 coś, 68, tak. 65, 68, coś takiego. Tak wyglądają najniższe obroty. Dobrze, słuchajcie, oczywiście rzadko wspominam o takich rzeczy jak gwarancja, no bo generalnie <laughs> fajnie jakby sprzęt się nie psuł, ale warto jednak to faktycznie w tych tabelkach ująć. No Parkside Performance ma 5 lat gwarancji, więc tutaj bezapelacyjnie wypada najlepiej. Ryobi ma trzeci rok po przedłużeniu i Dedra już też zauważyłem, że dodało trzeci rok po przedłużeniu gwarancji. Nie wiem, czy jak macie stare sprzęty, czy można przedłużyć, raczej to chodzi od nowych, no ale powiedzmy, że jeżeli chcecie kupić tą wkrętarkę, to będziecie mogli przedłużyć na 3 lata. Kaltmann ma standardową dwuletnią, wiem już, że niedługo ma być też przedłużenie na 3 lata, jednak no na tą chwilę jest tylko 2 lata, więc w tym wypadku punktujemy tak. Parkside'owi dajemy 2 punkty, jako że ma najlepszą gwarancję. Dedra i Ryobi dajemy po jednym punkcie, bo mają 3 lata, no i w tym wypadku Kaltmann dostanie 0, bo ma standardową gwarancję. Dobra, słuchajcie, przyznam jeszcze dodatkowe punkty. Nie będę tu się naprawdę skupiał za bardzo na jakiejś tam budowie, na jakichś takich naprawdę drobiazgach. Jednak chciałem tutaj zaznaczyć trzy rzeczy takie, które mi tutaj gdzieś jednak zrobiły różnicę. Przede wszystkim tak, pierwsza rzecz, zarówno Parkside, jak i Dedra dostają po jednym dodatkowym punkcie dla mnie za obrotowy tutaj pierścień na futerku. Aha, w ogóle futerka we wszystkich są metalowe, żeby była jasność. Tu jest obrotowy pierścień, który no, przy Dedrze akurat ta naklejka się nakleiła od miernika prędkości obrotowej. Zobaczcie, te pierścienie są obrotowe. Przypominam, że po prostu jeżeli coś precyzyjnie nawiercamy czy wkręcamy, łapiemy sobie za ten pierścień, on wtedy pozostaje nieruchomy w naszych palcach, nie przypala nam futerko wtedy dłoni. Więc tutaj te dwie wkrętarki mają po jednym punkcie na plus. Natomiast jeszcze chciałbym dać plusik, tak, Kaltmannowi, słuchajcie, za to, że jako jedyny ma wybór tych trybów, czyli generalnie możecie sobie sprzęgło ustawić w pozycji pierwszej, jak chcecie wrócić do wiercenia, to ustawiacie sobie tutaj wiercenie, wkręcanie to znowu nam aktywuje, włączacie sobie udar, nie trzeba machać całym tym, zawsze propsuję wkrętarki, które mają ten dodatkowy pierścień i automatycznie przy Kaltmannie jeszcze jeden plus, bo akurat to jest jedyna wkrętarka z rękojeścią boczną i to jest naprawdę warte zaznaczenia i tutaj dodania plusika, słuchajcie, do wiercenia z udarem, do wkręcania większych wkrętów. No chyba nie muszę chwalić rękojeści bocznej wkręcanej tutaj z boku. Naprawdę przydatna sprawa, więc tutaj jest drugi plus. Dobra, słuchajcie, przejdziemy sobie do krótkich testów praktycznych. Tak jak mówiłem na początku, raczej to będzie oczywiście omówienie tych parametrów, budowy i tak dalej, ale też trzeba pokazać w praktyce. I przejdziemy sobie do pierwszej rzeczy, czyli czułości sprzęgła. Słuchajcie, taki mikrus, malutki wkręt, naprawdę cienki i krótki. I byłem ciekawy, czy takie mocne, jakby nie było 60 Nm, to są mocne wkrętarki.
Na takich dużych akumulatorach, czy sprzęgło tu zadziała. Jak widzicie, ja to sobie robiłem naprawdę sporo prób, jeszcze też robiłem je sobie tutaj gdzieś, dziurawiłem tą belkę i słuchajcie, pozytywnie się zaskoczyłem, bo każda wkrętarka dała radę, no w sensie sprzęgło na jedynce dało radę wykryć ten wkręcik i go nie przekręcić. Mogę Wam tu na sekundę pokazać, chociaż to jest też tak, że wiadomo, gdzieś się trafi taki fragment drewna, że jednak przekręcę, ale spróbuję Wam to pokazać. Pozycja pierwsza, bieg pierwszy, Parkside. Widzicie, sprzęgło zadziałało. Będę starał się gdzieś w tych samych miejscach celować tym wkrętem. Teraz mamy Kaltmanna ustawione wkręcanie, też pozycja pierwsza. Dobra, tak bliżej tego. Próbujemy. Też sprzęgiełko zadziałało. Widzicie? Teraz zobaczymy sobie Dedrę. Więc tutaj teoretycznie pojawia się sytuacja, że nie ma komu przyznać punktów. Dedra zadziałała troszeczkę niżej, ale zadziałała. Natomiast słuchajcie, Ryobi. Wcześniej nie poruszałem tego tematu, bo ono ma to elektryczne sprzęgło e-Torque. Ja ogólnie sprzęgieł raczej nie używam, ale wiem, że dużo ludzi no niestety hejtuje to sprzęgło, bo gdzieś tam nie są przyzwyczajeni do jakichś takich elektronicznych rozwiązań. Jednak słuchajcie, okazało się, ja tutaj próbowałem i największą powtarzalność, no niestety, <laughs> znaczy niestety, dziwnie to zabrzmiało, no chcąc nie chcąc uzyskało to Ryobi na tym sprzęgle. Mam nadzieję, że teraz chcąc Wam to pokazać akurat nie, na złość nie przekręcę, bo wiecie, wyciągałem akumulator, to sprzęgło też tam podobno się jakoś uczy, ale zobaczcie, jak to działa w Ryobi. I koniec. Sprzęgło odcięte, zamrugała nam dioda, wkręt jest bardzo dobrze wkręcony. I słuchajcie, chodzi o to, że ja tych prób tutaj sobie robiłem naprawdę sporo i w różnych fragmentach i naprawdę to działało najlepiej. Co tu dużo mówić, spróbujemy jeszcze raz. I słuchajcie, fajne jest to, że ono jak odcina, to po prostu się zatrzymuje. Nie ma tego głośnego odgłosu sprzęgła. Jeżeli pracujecie w mieszkaniu i dużo wkręcacie, skręcacie mebelków, no to już ten odgłos charakterystyczny jest dosyć, dosyć irytujący. Nie wiem, jak się na dłużej będzie ten elektroniczne sprzęgło e-Torque spisywać, bo ja tego raczej nigdy nie używałem. Ale tak będąc szczery, myślę, że po prostu dam tu Ryobi jeden dodatkowy plus, bo według mnie działało to na tych malutkich wkrętach naprawdę dobrze. No i dobra, słuchajcie, jeśli chodzi o wkręcanie, nie będę Wam tutaj puszczać tych wszystkich testów, bo ja tego naprawdę sporo, kurczę, przeprowadziłem. W zasadzie to przygotowania do tego filmiku, <laughs> słuchajcie, chyba trwały z 2 miesiące od jakiegoś czasu, to sobie tam jak miałem jakąś wolną chwilę, to coś tutaj testowałem. Sprawa wygląda tak. Oczywiście teraz jak ja tutaj gadam, postaram się Wam wkleić jakieś przebitki, żeby nie było, że wymyśliłem to sobie.
Ale powiem Wam, jak wygląda sytuacja. Jeżeli mówimy o takich wkrętach, to są typu FI 8 do tak 20 cm, do 24, ale FI 8, to najszybciej wkręcała i dobrze Dedra. Pamiętacie, że ona wygrała, jeśli chodzi o obroty na biegu pierwszym, według miernika miała ich najwięcej i miało to przełożenie, bo po prostu wkręcała najszybciej. Za Dedrą cały czas Kaltmann i Ryobi szły mega ex aequo. To było tak, że Kaltmann był o pół sekundy lepiej, czasami Ryobi o pół sekundy lepiej. Parkside troszeczkę odstawał. Jak już przeszliśmy do większych wkrętów typu FI 10 24 lub jakieś takie naprawdę porządne wkręty, no to zaczęła być widać różnica, jeśli chodzi o newtonometry, bo Dedra ma tych newtonometrów 50, ale słuchajcie, co ciekawe, ciągle radziła sobie lepiej niż Parkside, który ma niby 60. Parkside po prostu wkręcał najgorzej. Przykładem niech będzie ten wkręt, on jest FI 10 30 i Parkside tutaj mu sporo nie dał rady wkręcić, chyba zostało z 15 cm do wkręcenia, gdzie pozostałe wkrętarki też miały problemy, zatrzymywały się, ale po doklikaniu jeszcze wkręcały i finalnie wkręcały cały wkręt, a Parkside no, stanął, nie było szans, żeby wkręcić dalej. Natomiast jeżeli chodzi o największe wkręty na nasadki, no to tak, FI 10 to jest FI 10 16 cm i tutaj wszystkie wkrętarki praktycznie wkręciły ten wkręt, poradziły sobie lepiej lub gorzej, natomiast wkręt FI 12 na 16 jest tutaj największym killerem i jakimś tam powiedzmy wyznacznikiem, jeśli chodzi o te wkrętarki, o ich moc i tych testów z tym wkrętem zrobiłem najwięcej, zrobiłem ich tak dużo, że chyba zacząłem psuć co niektóre wkrętarki. W Parkside zaczęło się luzować futerko, w Dedrze coś czasami bieg przeskoczył. No dziwne rzeczy zaczęły się dziać. Ryobi i Kaltmann w miarę ok, w Ryobi też coś zaczęło przeskakiwać, ale generalnie no, były już problemy, jak go naprawdę długo katowałem. Ogólnie sytuacja wygląda tak. Przepraszam, nie Kaltmann, tylko Parkside najgorzej. Teraz Wam tutaj wkleję zdjęcie z pokazaniem tym, jak wkręciły wkrętarki. Oczywiście to jest jedna, nie wiem, z 20 moich kurczę prób, ale tak to najczęściej wyglądało. Dedra, inaczej, Parkside zawsze był ostatni, Dedra zawsze była trzecia, natomiast Ryobi i Kaltmann szły bardzo równo, w sensie to było tak, że <laughs> albo zatrzymywały się dosłownie w takim samym momencie, że nawet miarką było to ciężko zmierzyć, albo pół centymetra wkręcał lepiej Kaltmann, albo pół centymetra wkręcał Ryobi. Tak to wygląda, jeśli o wkręcanie. Po tych moich wszystkich akcjach z tym wkręcaniem tych wkrętów tą i z powrotem, powiedziałbym Wam, że tak, dałbym 3 punkty Ryobi i Kaltmannowi. Tak uczciwie, bo wydaje mi się, że radziły sobie najlepiej. Dałbym 2 punkty Dedrze, ponieważ do pewnego rozmiaru w wkrętach szła bardzo dobrze. Szła najszybciej, co tu dużo mówić, ale potem było czuć, że ma troszeczkę mniej mocy. No i dałbym jeden punkt Parkside'owi, ponieważ mimo że ma 60 Nm na papierze, to zdecydowanie odstawał zarówno w prędkości wkręcania, jak i po prostu w mocy. Dobra, słuchajcie, test wkręcania został tak troszeczkę potraktowany inaczej niż do tej pory na moich testach, gdzie najwięcej jednak tych wkrętów wkręcałem. Teraz bardziej skupiłem się na innych rzeczach, ale paradoksalnie wkręcanie wkrętów tymi wkrętarkami trwał najdłużej, bo robiłem to naprawdę od dłuższego czasu, żeby tutaj sobie wypracować jakieś zdanie. Oczywiście po to ta tabelka, po to jakieś tam punkty, żebyście sobie po prostu zobaczyli mniej więcej, jak to wygląda. Poza tym wiem, że no fajnie się ogląda takie punktacje na zagranicznym YouTube, jest to popularne ocenianie takich różnych sprzętów w testach head to head tak zwanych. I pamiętajcie, że te punkty to tak naprawdę jest no, to, co sucho widzimy na papierze, czyli waga, wymiary i tak dalej, ale waszym wyborem może być totalnie coś innego podyktowane, bo na przykład możecie chcieć najmniejszą wkrętarkę, wybieracie Kaltmana, a może chcecie mieć wkrętarkę z największą baterią, wybieracie Ryobi, albo na przykład dla was ważny jest udar, to wtedy na przykład Parkside wam w ogóle odpada. Tutaj o tym Parkside'zie trzeba też pamiętać jedną rzecz. Parkside zdobył najwięcej punktów za wagę, natomiast jeśli chodzi o długość, zajął drugie miejsce, czyli łącznie tutaj zdobył aż 7 punktów, a jest bez udaru, tak? Jeżeli by miał udar, jeżeli by mu doszło tutaj z 2 cm, czy tam nawet centymetr długości, jeżeli by mu doszło, nie wiem, 100 gramów wagi, no to już by zdobył tych punktów jednak mniej. Natomiast tak to wygląda, jeśli chodzi o te cztery wkrętareczki. Myślę, że po to te punkty, po to ta tabelka i tutaj troszeczkę Wam powiedziałem o tym, jak wkrętarki radziły sobie z wkrętami, że możecie sobie teraz fajnie sami wywnioskować cena do jakości. Cena do jakości wkrętarki o bardzo podobnej cenie się okazało, troszeczkę tutaj Parkside odstaje, jeśli chodzi o cenę, odstaje pozytywnie, bo jest po prostu tani. Natomiast no, ma braki, bo zarówno troszeczkę gorzej pracował, jak i nie ma tego udaru, no ale ma swoje plusy, chociażby 5-letnią gwarancję. Według mnie wkrętarki bardzo podobne, jeśli chodzi o pracę, natomiast dlatego tutaj już rozdrobniliśmy się na szczegóły, żeby troszeczkę lepiej je Wam przedstawić. Mam nadzieję, że film tego typu Wam się podobał. Starałem się, tak jak mówię, nie być tutaj jakoś subiektywny. Chciałem, żeby to wszystko było takie transparentne. I na ten film to będzie wszystko. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.